Siema, to znowu ja. Tym razem będę farbować włosy na czerwono. Chyba chcę być pomidorem, ale okej. Dlatego idę do auta. Już jestem w aucie i jedziemy najpierw do Rossmanna, a później do Action. Czerwone światła. Jedziemy brm brm, ile można jechać? Mam pomysł.
Zakorkowane miasto, zakorkowane miasto, zakorkowane miasto, zakorkowane miasto.
Yy, ja totalnie nie wiem, co to było. Po prostu to pomińmy. A ja teraz idę po bilet parkingowy, więc zróbcie to ze mną. Speedrun. Sonic. Idę już do Rossmanna po tą farbę. Sonic V dwa. Oj, chyba Sonic już nie może biegać, trudno, zrobię to za niego. Dobra, biorę byle jaką. Wzięłam takie, by the way, ona wygląda, jakby wcale nie chciała być na tej reklamie. Dobra, już jestem przy kasie, bo teoretycznie nic więcej nie potrzebuję i będę jechać do Action. To jest moja mamusia, ona jest Skibidi Sigmą. I ogólnie już jesteśmy na miejscu, bo z Rossmanna do Action mamy bardzo blisko. Sonic V trzy. Kinga? Kupiłam takie pistoleciki, lecz dwa ledwo działają, więc jak chcecie w cztery osoby pograć, to polecam wziąć dwa takie zestawy. Tutaj pokazuję też, co kupiłam, jakieś Oreo i żelka. I już jedziemy do domu pofarbować włosy. Chyba po prostu zrobię teleportację do domu, bo mi się nie chce tyle jechać. Ja już chcę mieć pofarbowane włosy. I już jesteśmy w łazience, mam nadzieję, że ładne te włosy wyjdą. Wiem, że nie farbuję się tonerem, ale i tak to zrobię. Tutaj jakieś moje gadanie ble ble ble. Tutaj tutorial dla mojej mamy, jak to się nakłada. I tak wyglądają moje włosy przed farbowaniem. Tu już moja mama mi farbowała. Co prawda miałam całą szyję i twarz w farbie, ale warto było. A tak wygląda efekt końcowy. To tyle, elo, dziękuję za oglądanie. Dajcie lajka i subskrypcję.